Cześć! Niedawno stanąłem przed bardzo ważnym wyborem, niemal życiowym. Nowego laptopa dla mojej żony. I to nie takim zwykłym do przeglądania internetu, ale konkretnej stacji roboczej do montażu nagrywanych przeze mnie filmów. Zapraszam Cię dzisiaj na film, gdzie pokażę Ci wybrany przeze mnie model zakupiony w Komputroniku, linki oczywiście w opisie filmu i wyjaśnię po kolei, dlaczego to, a nie inne urządzenie zagościło pod naszym dachem. Nie będę Cię trzymał dłużej w niepewności. Oto MSI Bravo 17 D7V, laptop, który padł naszym łupem i który spełnia wszystkie kryteria, które ja sobie wyznaczyłem przed laptopem do montażu filmów dla nas, właściwie to dla żony. Pierwszym takim kryterium to jest cena. Laptop nie mógł przekraczać, chyba z dość oczywistych względów, 4000 zł. To niedużo, nawet bym powiedział to bardzo mało, jak na konstrukcję, która jest przeznaczona do montażu filmów. Przeznaczona dla nas, bo laptop gamingowy. Drugim takim warunkiem był ekran. Koniecznie w tym budżecie 17-calowy, z oczywistych względów, przede wszystkim komfortu pracy podczas montażu filmów. Większa matryca daje po prostu większe stanowisko pracy. Lepiej widać podgląd na montowanym materiale. Taką właśnie posiada Bravo 17 D7V. Co więcej, jest to matryca Full HD. Z jednej strony niby niedużo, ale w zupełności wystarczająca do montażu filmów, a taka rozdzielczość stawia chociażby mniejsze wymagania dla karty graficznej. Sama matryca posiada również szybkie odświeżanie dla graczy jak znalazł, no w końcu jest to laptop gamingowy, ale przede wszystkim całkiem niezłe oddanie kolorów. I o ile dla nas wierność oddania kolorów nie była kluczowa, ponieważ nie kolorujemy filmów, to jeżeli zajmujesz się montażem bądź na przykład obróbką zdjęć, koniecznie zwróć również uwagę na ten parametr, żeby potem wykonane przez Ciebie zdjęcia czy właśnie zmontowane filmy wyglądały dobrze na wszystkich urządzeniach. Ekran jest tu jednym z kluczowych elementów. Kolejne moje wymagania są tutaj, w środku. Bardzo chciałem, aby sercem jednostki był procesor od AMD. I to z kilku powodów, niektóre wcale nie takie oczywiste. Nigdy nie miałem do tej pory laptopa właśnie z procesorem AMD, a Ryzeny, jak wiemy, cieszą się bardzo dobrą opinią, również pod względem energooszczędności, a zwłaszcza jeżeli jeszcze zestawimy to z wydajnością. Oczywiście w tym budżecie mamy tutaj Ryzena 5, ale do naszych zastosowań jest to procesor w zupełności wystarczający. Zresztą to za chwilę zobaczysz sam, jak wygląda to w testach. Kolejna kwestia to oczywiście RAM. RAM na slocie, tak żeby można go było rozbudować lub w tym przypadku wymienić, ponieważ ilość RAMu, jaka tutaj jest i nie radzę brać mniej, to 16 GB. Nie bez znaczenia była również możliwość rozbudowy dysku. Tutaj jest na przykład dodatkowy slot, który można wykorzystać, żeby rozszerzyć pamięć, która już jest, a ta jest w ilości 512 GB, W tym budżecie cenowym. Natomiast jeżeli nie masz tak sztywnych widełek zakupowych, to radzę Ci od razu brać z dyskiem 1-terabajtowym. Nie będziesz musiał za chwilę iść do serwisu, żeby rozbudowywać dysk, jeżeli nie potrafisz oczywiście tego zrobić samodzielnie. Jak już jestem przy środku, to warto zwrócić jeszcze uwagę na kilka aspektów. To, co mi się rzuciło organoleptycznie, to znacznie wyższa kultura pracy w stosunku do poprzedniego laptopa. Mamy tutaj bardziej rozbudowany układ chłodzenia, ale co najważniejsze, również i sam procesor jest o wiele sprawniejszy energetycznie, dzięki czemu nawet podczas już renderingu materiału komputer jest znacznie, znacznie cichszy. Jest to wartość dodana, bo to akurat nie była kwestia dla mnie przynajmniej jakaś szczególnie najważniejsza. Bateria jest wymienna. Co prawda trzeba zdjąć dołu obudowę, ale to robi się bardzo prosto i nie ma problemu, żeby tą baterię wymienić. Co więcej, jest prosty dostęp w zasadzie do całego środka. Moją uwagę przykuły również zawiasy, które są dość solidne, a tu jeszcze dodatkowo widać nawet pewne wzmocnienie razem z układem chłodzenia. I ja mam nadzieję, bo tego jeszcze nie wiem, to się okaże dopiero po pewnie 2-3 latach, że te zawiasy będą bardziej wytrzymałe niż w większości laptopów, jakie są dostępne na rynku. I z tego, co jeszcze dojrzałem, bo nie zdejmowałem układu chłodzenia, nie było po prostu po co, to same chipy graficzne, jak i procesora nie są podlewane czarnym klejem, mają tylko i wyłącznie ten jasny, taki żywiczny chyba klej na narożnikach, który usuwa się stosunkowo łatwo. Oczywiście niestety są to układy BGA, czyli lutowane powierzchniowo za pomocą kulek, no ale to jest standard, jak widać nawet w 17-calowych laptopach. A zwrócę Wam uwagę na jeszcze jedną ciekawą rzecz, którą ja widzę osobiście pierwszy raz. Dodatkowe obciążenie, tu jest taka metalowa płytka na froncie samego dołu. Ja podejrzewam, że chodzi o obciążenie większe laptopa na froncie, tak żeby można było tą matrycę, jak zresztą widzieliście przed chwilą, otworzyć w zasadzie jednym palcem bez unoszenia całego dołu. Ciekawe, nie? Tego jeszcze nie widziałem. Spoko nawet. Co więcej, nie znalazłem tutaj w środku żadnych dedykowanych układów, jak czasami stosuje konkurencja, uniemożliwiają czasami nawet ich naprawę, jak chociażby dedykowane układy KBC, a wprost przeciwnie, gniazdo zasilające, gniazdo DC jest na przewodzie, co prawda poprowadzonym pod układem chłodzenia, ale na osobnym przewodzie, jak na przykład część portów, co ułatwia nie tylko wymianę, ale zmniejsza również koszty. A jak przy portach już jestem, to warto dodać, że MSI Bravo 17 jest całkiem nieźle wyposażony. Na prawej krawędzi mamy pełnowymiarowy port RJ45, dodatkowo pełnowymiarowy port HDMI, mamy USB-C, tu bez problemu możemy sobie rozszerzać funkcjonalność tego portu o dodatkowe elementy. Mamy również USB 3.0 typu A i wejście, wyjście dla słuchawek mikrofonu. Niestety jest to wejście combo. No i druga krawędź, tutaj mamy w zasadzie tylko dwa porty USB plus zasilanie, o którym wcześniej wspominałem, ale jeden port USB również jest szybki. Co do klawiatury, to tutaj powiem szczerze, że nie zwracałem nadmiernej uwagi na klawiaturę, ale komputer sobie włączymy, bo będzie lepiej widać po prostu już, o czym mówię. Klawiatura w tym modelu jest oczywiście podświetlana, to jest podświetlenie strefowe, praktycznie możemy sobie tutaj wybrać dowolny kolor, albo tak jak ja zostawiłem domyślną taką tęczę przechodzącą, ale to, co jest istotniejsze, to wygoda korzystania z tej klawiatury, na co w zasadzie zwróciła mi uwagę bardziej małżonka niż ja. Same klawisze są dość duże, ale odbywa się to kosztem mniejszego bloku numerycznego. Mało tego, one są dość transparentne, a niektóre, tak jak klawisze WSAD, prawie że całkowicie, dzięki czemu ta klawiatura jest o wiele czytelniejsza wieczorem. To, na co ja zwróciłem uwagę, to z kolei, jak nie będzie tego widać teraz, zrobię przebitki, bardzo duża sztywność palmrestu, wręcz imponująca. Ja jestem po prostu w szoku przy takim normalnym korzystaniu, o tak jak teraz bym dusił, to ta klawiatura nie ugina się nawet o milimetr. Jestem po prostu w szoku, jak dobrze jest to wykonana, zwłaszcza biorąc pod uwagę budżet. Natomiast ma ten model również swoje wady. Sama klawiatura jest bowiem klawiaturą nitowaną, a z uwagi na to, że nie jest to żadna standardowa konstrukcja, może być w przyszłości problem z jej wymianą, większe koszta z uwagi na fakt, że jest nitowana, albo w skrajnym przypadku możecie być nawet zmuszeni do wymiany całego palmrestu z klawiaturą, a nie tylko samej klawiatury. Warto zwrócić również uwagę na jeszcze jeden mały minus, mianowicie touchpad. Mimo że jest to model 17-calowy, sam touchpad jest stosunkowo mały. On działa dobrze, ale jest naprawdę mały. On jest mniejszy niż w dotychczasowym laptopie o przekątnej 15,6 cali, z jakiej do tej pory korzystaliśmy. Ja tutaj jednak rozumiem w pewnym sensie zamysł producenta. Jest to laptop gamingowy, co za tym idzie, większość osób będzie tutaj po prostu podłączała myszkę i dla nich mniejszy touchpad nie jest praktycznie żadną wadą. Co więcej, ciężej potem w niego trafić, przez co można by zepsuć sobie na przykład rozgrywkę, o ile oczywiście go wcześniej nie wyłączymy systemowo. Urządzenie posiada również oczywiście wbudowaną kamerkę do wideorozmów, a teraz zobaczysz jej próbkę. Ten film, który w tej chwili widzisz, jest w całości nagrany za pomocą właśnie kamerki w laptopie MSI Bravo 17 D7V. Oświetlenie jest dokładnie identyczne jak podczas nagrywania całej reszty filmu, więc dość dobre. I tutaj warto dodać, warto zwrócić uwagę na fakt, że maksymalna rozdzielczość wideo to 720p.
Ja samą jakość wideo oceniam jako przeciętną, niska stosunkowo rozdzielczość, ale nagranie jest czytelne, natomiast jakość dźwięku jest, nawet bym powiedział, bardzo dobra, jak na wbudowane mikrofony. Myślę, że do takich rozmów telekonferencyjnych w zupełności wystarczy. Ja już wcześniej zacząłem troszeczkę wspominać o specyfikacji technicznej, ale teraz nieco dokładniej. Co do procesora, jest to wspomniany wcześniej przeze mnie Ryzen 5, dokładnie model 7535HS ze zintegrowanym układem graficznym, plus dodatkowo jest tutaj karta graficzna od Nvidia, dokładnie RTX 4050. I tak zdaję sobie sprawę, że można w tej cenie znaleźć modele, które posiadają już RTX 4060, ale diabeł tkwi w szczegółach. Zwróć proszę uwagę na ograniczenie mocy kart graficznych. Tutaj jest RTX 4050, ale który posiada TGP ustawione na 105 W, gdzie zwłaszcza w tym budżecie cenowym większość modeli, o ile nie wszystkie z RTX 4060, oferują tą kartę graficzną, ale z ograniczeniem rzędu bardzo często nawet 75 W, czasami jak dobrze trafisz to na 95. Efekt jest taki, że mimo iż tam jest teoretycznie wyższy model, to ten po prostu będzie wypadał w zdecydowanej większości przypadków lepiej. Jak już o wydajności mowa, to teraz krótkie testy, takie, które mają zobrazować, jak dużym dla nas skokiem, przede wszystkim w montażu filmów, jest właśnie ten model. To, co nas interesowało przy wyborze laptopa, to był właśnie program DaVinci, na którym żona montuje filmy. Tutaj przy okazji masz porównanie, jak tak naprawdę znaczną różnicą jest wielkość samej matrycy przy tej samej de facto rozdzielczości. Mam otwarty identycznie ten sam projekt z tymi samymi ustawieniami również eksportu. Ja teraz przejdę z drugiej strony, postaram się oba projekty włączyć do renderowania jednocześnie i zobaczysz, jak duża jest różnica, jak chodzi o czas. W sumie to sam jestem ciekawy. Oba projekty gotowe do renderowania. Ja spróbuję to wcisnąć jednocześnie. Mam nadzieję, że mi się uda. Poszło. Ha, poszło. Praktycznie niemal identycznie włączyłem. I tutaj już tak, przewidywany czas, w tej chwili mamy około 11 minut, a tutaj 23. No zobaczymy, jak to będzie końcowo, bo on ten czas renderingu pokaże na koniec. I tu już widać zresztą po prędkości renderu, gdzie jesteśmy. Tu już renderuje intro, a tu jeszcze nie. Tu mamy dopiero 1%, tu już 3%. A to jest początek, to jest kosmos. Mały update, ponieważ ja już widzę, że nowy komputer już skończył i zajęło mu to dokładnie 9 minut i 6 sekund, a poprzedni jeszcze jedzie i ma dopiero 61%.
<laughs> Różnica jest kolosalna, ale do podsumowania jeszcze za chwilę dojdziemy. No i są wyniki końcowe. MSI Bravo 17 D7V skończył projekt dokładnie w 9 minut i 6 sekund, czyli nawet znacznie mniej niż początkowo pokazywał, a dotychczasowy nasz komputerek Acera zrobił to w 20 minut 38 sekund. Różnica jest więc kolosalna, ale co ważniejsze, takie różnice są również przy samym przygotowaniu projektu, czyli na przykład przy tworzeniu plików proxy w DaVinci. Plus ten jest już znacznie głośniejszy, a cały czas dbam o to, aby pasta tutaj i termopady były świeże. To nie znaczy absolutnie, że ten komputer jest zły. Nie, skłamałbym i byłoby to mocno naciągane, gdybym w ten sposób porównywał dotychczasowy komputer z Intelem 8 generacji do nowej konstrukcji z Ryzenem 7000. Nie o to chodzi, absolutnie. Chciałem tylko i wyłącznie pokazać przeskok, różnicę po zmianie workflow, po zmianie kamery, którą nagrywamy, jak duży update, również czasowy, dało nam zainwestowanie w nowy komputer. Jeżeli jeszcze sumujemy te czas przygotowania plików, to tutaj mamy tak naprawdę, realnie rzecz biorąc, to ponad dwukrotny wzrost wydajności i zaoszczędzenie czasu. Jeżeli chodzi o kwestię gier, to tutaj również różnica jest kolosalna, to widać nawet w programach syntetycznych, chociażby w 3D Marku, którego wyniki widzicie właśnie na ekranie. Podsumowując, szukałem naprawdę długo idealnego komputera w ograniczonym budżecie, który poradzi sobie z montażem filmów w DaVinci. I uważam, że taki model znalazłem. Nie jest to prawdopodobnie najpopularniejsza konstrukcja, bo nie znalazłem ani jednej recenzji tego modelu, a uważam ten model, konkretnie ten Bravo 17 D7V za mega udany i to praktycznie pod każdym jednym względem. Duży, czytelny wyświetlacz, który ułatwia proces montażu. Bardzo wygodna, duża klawiatura, sztywna, która się nie ugina. Wydajny układ chłodzenia. Ten komputer nawet pod pełnym obciążeniem chodzi relatywnie cicho, jak na laptopa. Dodatkowo całkiem spore możliwości rozbudowy i w zasadzie nie licząc klawiatury, brak jakichś znacznych utrudnień przy ewentualnej naprawie komputera. Ma on jednak również swoje małe wady. Niewymienna praktycznie klawiatura nitowana, nie wiadomo, czy będzie można ją wymienić w przeszłości, ale również fakt, że niestety ta powierzchnia dość mocno się palcuje i nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Cena jednak myślę, że w znacznej mierze to rekompensuje, bo niecałe 3900 zł, link oczywiście w opisie tego filmu, to uważam jest bardzo, bardzo uczciwa cena, a ten model ja osobiście rekomenduję jako bardzo fajny komputer właśnie do montażu filmów, jeżeli masz ograniczony budżet. Ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Lecę oddać komputery żonie, w zasadzie ten, bo ten już nie, i niech dalej montuje filmy. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej, trzymajcie się.